Siemaneczko widzowie, dzisiaj gramy w podróż w jaskini i musimy chyba odnaleźć trzy dzieci. Właśnie idę z jakimiś losowymi ludźmi. Mam tutaj przybory potrzebne. Nie udało mi się nagrać, bo nie udało mi się nagrać początku, bo no, się nie nagrało, ale dobra, nie szkodzi. Po prostu teraz będzie to tak wyglądało. Więc teraz idziemy przez jaskinię i widzicie, tam na górę jesteśmy, głębokość to jest 58 metrów, więc już jesteśmy trochę nisko. Ok, 59, ale dobra, tutaj trzeba wstać. I właśnie możemy też kulać. O, jakiś pająk, jakiś pająk. Włócznia, włócznia, włócznia. Dobra, zabiłem go. Znaczy pokonałem go, Jezu. Dobra, idziemy dalej latarką. Co to jest? Ja tu schodzę. Ale ciekawy jestem. O, jest. Okej, i może zajdzie pierwsze dziecko. Chyba nie. O. A właśnie, też widzowie w komentarzach możecie mi mówić, co bym mógł nagrywać z Robloxa, bo już za bardzo nie ma co. Możemy spróbować też w Tsunami. A Brainrot chyba, tak to się nazywa. To też ciekawa gra. Dobra, szukamy tego dziecka. Nie wiadomo, czy on w ogóle jest, ale tutaj coś jest, widzę. Schodzimy tu. O, i... O, jestem. Chyba tu trzeba iść. O, no. Tylko nie wiem, to oni tam cały czas idą. To może tam jest to dziecko, tylko go nie widzimy. To ja tam wracam. Czy mogę w ogóle wrócić? Dobra, tak, mogę. Dobra. Nie, no na pewno tu nie ma żadnego dziecka. To jest niemożliwe. A może tutaj w skale? Nie. A wiecie co? Ja tam im zostawię. Co ja będę na nich czekał może? O, a oni i tak idą ze mną. Tam, gdzie ja pokazywałem, więc git. Idziemy. Mam też bandaże, jak coś, żeby kogoś uratować oczywiście. Ale na teraz nie są potrzebne, ja cały czas idę za nimi. A gdzie jest ten trzeci? A, dobra, nie, zniknął. Jaki problem? Nie wiadomo, co się stało, ale nie no, git. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Co to jest? Czekajcie, czekajcie. O, jakaś jaskinia. Nie podoba mi się to. Chodźmy najpierw tutaj. O! I co to jest? Kurde, creepy. O, mam to. Jak się nazywa? Kill off. Dobra, patrzymy, co jest. Mogę... O, patrz! Mogę kopać rzeczy. I dobra, dobra. Mogę kopać rzeczy. O, ale tu nic nie ma. Tutaj coś jest. O, pająk, pająk, pająk. Bić pająka. Pająki nie są fajne. O, no i teraz może kilofem. To trzeba wykopać. O. Tu. Tu. I coś jeszcze? Nie ma. Tutaj coś? Czekaj.
Może trzeba coś się wykopać. Pokaż mi tu. Ej, ale źle idziemy, chodźcie wszyscy. Tutaj, tutaj. Dobra, nie muszę iść za mną, ja idę w tą. Tam o jednej rzeczy zapomnieliśmy. No, trzeba tu. No właśnie, tam. Okej, co tutaj może być? Nic. A kilofem może się da wykopać? Nie, pewnie nie. Dobra, chodźmy za nimi. O Jezu, gdzie oni są? Dobra, ja do nich się wracam. Tam i tak nic nie ma. Chodźmy na podróż. Okej, idziemy teraz. Musimy się skulić. Ale dalej nie znaleźliśmy żadnego dziecka, to jest właśnie dziwne. Może trzeba kilofem coś wykopać tutaj? Nie, to jest włócznia. Tu nie mam kilofa? O, dziwne. Wykorzystał się chyba. Dobra, nieważne. Idziemy tędy. Tutaj. Ej, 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 ej. Dobra, dobra. Okej. I mam nadzieję, że się Wam spodobał ten odcinek z Minecraftem. Następnym razem pojawi się ich więcej. I postaram się robić odcinki co poniedziałek. Żeby było lepiej, no. I proszę, zostawcie łapkę w górę i subika. No bo nawet was to nic nie kosztuje, naprawdę. A dla mnie to jest naprawdę tak dużo. Więc miło by mi było, gdybyście zostawili. A dobra, teraz szukamy tutaj, nic nie ma, więc chodźmy tam, gdzie ta dziewczyna... O, i jakiś piasek jest. I tutaj coś jest, ale dobra, nieważne, chodźmy najpierw tu. Co tu jest? O, ej, coś tu jest. Chodźmy zobaczyć. Okay. Ej, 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 on mi twarz. Dobra, nic. I idziemy tu, może będzie dziecko w końcu? Co tu jest? Co tu jest? I co tu jest? Co to? A, nic chyba. Dobra, czekajcie. Trzeba tutaj poszukać. Jakiś długi tunel. Podejrzane, ale dobra. Nie wiem, co tu jest. Pokaż. Może tutaj dziecko było. Może a dynamit mam przecież. Czekaj, uciekaj, uciekaj! I coś to zniszczyło, no niby tak, ale tu nic nie ma. Na pewno tu nic nie ma? O, a może tu? Jak możecie mi dać jakieś porady, jak się gra w tą grę, bo ja pierwszy raz dopiero gram. Dobra, nieważne, chodźmy już stąd. Dobra, myślałem, że się nie da wydostać. Na szczęście się da. Już jesteśmy bardzo blisko, bo już coś 171 metrów. 2. Coś tam jest, coś tam jest. Czekajcie, ej, bo tutaj coś jest. Zaraz tam przyjdę. A dobra, nie, chcę jej pomóc.
Siema. I co jeszcze jest? Coraz ciaśniej. A gdzie ta druga? Aha. Czyli teraz zostaliśmy tylko my. Aha, świetnie. I jakby oni zniknęli. Nie no, jaki problem? Tutaj nic nie ma na pewno. Ale przecież tutaj coś jest. No patrz to. Chodź tu. Przecież tutaj coś jest. Dobra, o, chodźmy, chodźmy. No nie, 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 nie. Trzeba wstać, dobra, idziemy, idziemy. Szukamy czegoś, może jakichś dropów. Gdzie mogą być dzieci? No nie, no nie ma. Chodźmy tu. O Jezu, jak już tutaj ciasno jest. O, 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 i się zmieszczę, nie. Mam dwie wielkie łóżka. Moje uszy. O, dobra, udało się, przetargałem się. No nie, okej. I teraz trzeba iść. O, tu. Dobra, idziemy, idziemy. Okej, o tu, o tu, o tak, o tak, o, dobrze, dobrze, dobrze. Nie, spadłem. Mhm. Pomocy, pomocy. Nie, ja utknąłem. Ej, czekaj, czekaj, dziewczyno, posłuchaj to. Pomóż mi, pomóż mi. Ja nie wiem jak... O, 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 dobra, udało mi się. Udało mi się. I tu jest... O, dziecko! Ale to dopiero trzecie. A nie, to było pierwsze. Dobra. O, teraz już jest trochę zimniej. O! A co to był za dźwięk? I creepy. A, ej, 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 co to? Co to są za dźwięki? XD. XD. <laughs> Dobra, chodźmy stąd. Czy tu jest wyjście? Tak, jest, nie. I nie ma tu wyjścia. Posłuchaj to dziewczyna. Jest tu wyjście? Pokaż. Niepotrzebna. Ona z... Aha. No to zostałem sam. Świetnie. Jakby... Nie no, nie ma problemu, co nie? Nie no, ona se wyszła, ja zostałem sam. Dobra, spróbujmy stąd się wydostać. Przynajmniej, żeby uratować to drugie dziecko. Okej, okej, tu, o tu, o tu, o tu trzeba iść, to tu. Mhm, to jest trudne. Ej, co jest? To jest trudne. Gdzie to może być? No nie wierzę. No, wchodź tam. Czemu mam... Może tutaj trzeba skopać. Tym moim kilofem. Czekaj. Trzeba tutaj plecak kliknąć, tylko nie da się. A właśnie, ale szkoda, że ten Roblox zrobił ten czat, że nie można już pisać, co nie? Jakby wcześniej było tak fajnie, a teraz to już nie ma trochę sensu grać w Robloxa. No, o tam, o tam, o tam, o tam, o tam, o tam. O tak, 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 udało mi się. O tam jest przejście, no tak.
Idziemy tam. Szybko, szybko. Nie, czemu to jestem taki słaby w parkury? No dobra, wiem, że jestem słaby, ale już mogłem się bardziej postarać. O, idziemy tu, idziemy tu, idziemy tu. Nie, no ja już nie wiem, mam jakiś problem w parkurach. Aha, czekajcie, jak mam się tam dostać? Tutaj, o tak, tu, o tu, o tu. No nie, no nie, nie udaje się. O, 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 i jestem, jestem, dobra. Teraz gdzie? Skulę się, o, o, jest łatwiej, jest łatwiej. O tak, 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 tak. Jest, udało mi się, widzowie, mam to. To był hardcore, ale jest, żyję. No, w końcu. Czekaj, a co ja chyba tędy wyszłem. Wpadłem tutaj, tak? No to tak, no to idziemy tam. Aha, nie ma tutaj wyjścia. Tu jak mam stąd wyjść? No dobra, podejrzane. No jak tam skoczę, to już się nie wydostanę. A może tu? A jakaś dziura może jest? Nie, no nie ma. A wiecie co, widzowie, chyba kończymy właśnie odcinek w tym miejscu. No strasznie krótki, ale ja nie wiem, gdzie mam iść. Możecie dać mi jakąś radę w... O, o, widzę już, widzę już. Dobra, nie kończymy odcinka, nie kończymy odcinka. Tylko trzeba jakoś plecak otworzyć, czekajcie. Dobra, nie jest nieważne. Da się mi, uda mi się, uda mi się. Wejdź tam, wejdź tam. No nie, no. Jak to coś zdjąć? Jak otworzyć plecak? Bo ja nie wiem. A może tak? Tak. No nie wiem. Dobra, a wiecie co, widzowie, ja już kończę ten odcinek. Następnym razem się widzimy. Pa!